Dzisiaj do naszego ukochanego szpitala trafia gościu, który normalnie żre ze śmietnika i się po prostu zatruł.
Mmm, so good and tasty.
Zeżarł tam właśnie jakiegoś zdechłego szczura, co leżał w tym śmietniku. Huh? Jakiś gołąb nasrał do tego śmietnika, to sobie sosik z tego zrobił normalnie. Jezu, co ja gadam. Dobra, mniejsza z tym, ale chłop normalnie pracuje, ma kasę i dalej żre z tego śmietnika. A wiecie dlaczego? Bo on całą kasę, którą zarobi, którą ma, daje na swoją kochankę. Mm. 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 Czajcie to? Więc będą jaja! Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. No i tak jak wam już powiedziałem, dzisiaj szpital, odcinek sześćset trzydzieści pięć. Naprawdę zapnijcie pasy, bo tutaj będzie normalnie degustacja szczurów, gołębich gówien i innych super dań. Już wiecie, co dzisiaj będziemy jeść do tego odcinka, co nie?
Stop it.
Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę, każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawi łapeczkę. Jeżeli zostawisz łapeczkę, nigdy nie będziesz musiał jeść ze śmietnika. Nigdy nie będziesz musiał próbować jeść szczurów. Chyba że takie żelki szczury są, pamiętam, były takie żelki, co nie? No i oczywiście zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Jest subik z dzwoneczkiem, są powiadomienia o moich filmach. Bo dużo osób pisze właśnie, że nawet nie wiedziało, że dodałem film. No i teraz najważniejsza rzecz chyba w każdych moich odcinkach, co jemy dzisiaj sobie. Dzisiaj jemy sobie zdechłe szczury. Nie no, dzisiaj na przykład zjedźcie sobie pizzę. Ostatnio właśnie zauważyłem, że dużo osób mi pisze w komentarzach, jedzą często bardzo pizzę do moich odcinków, więc dzisiaj właśnie jemy sobie pizzę do tego odcinka. Siadamy, zajadamy i oglądamy.
Tutaj proszę podpisać.
Na S O R zgłasza się czterdziestoczteroletni Rafał Szumiński.
Mhm. Jak się pan nazywa?
Mężczyzna od kilku dni cierpi na bóle brzucha, wymioty i biegunkę.
Będzie pan musiał włożyć kartę, proszę bardzo, i zaczekać na dobrze?
Podejrzewa, że to przez przeterminowane jajka, które znalazł w sklepowym śmietniku i zjadł.
Proszę pana, nie jest to powód do tego, żeby pana przyjmować bez kolejki, tak?
Pacjent od kilku miesięcy żywi się tym, co znajdzie, a wszystkie pieniądze oddaje kobiecie, w której jest zakochany.
Proszę sobie usiąść i zaczekać.
Dobra, spoko. To jest strasznie chujowe, bo widzę, że laska go po prostu na kasę naciąga i już widzę, jak ta laska normalnie będzie pewnie wyglądać, taka wiecie, paniusia, ale ona by chyba też nie umarła, jeżeli on po prostu dawałby, nie wiem, te pięćdziesiąt, stówkę złotych mniej jej i sobie to na normalne jedzenie przeznaczył. Jakby, co to ma być? To jest w ogóle takie pojebane. Ale nie, no wiecie, miłość nie wybiera. On ją aż tak kocha, że może te szczury, stare jajka, gówna gołębie wpierdzielać z tego śmietnika, nie? I już to widzę, jak taka paniusia to normalnie akceptuje, że jej chłop żre ze śmietnika. Czyli wniosek wysuwa się prosty, że ona po prostu go nie kocha i ma go w dupie, tylko kasę od niego żuli.
No cześć, skarbie. Cześć, jestem w szpitalu, już się z mną zajmą. Nie, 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 nie przyjeżdżaj, nie przyjeżdżaj, nie chcę, żebyś mnie widziała w takim stanie. Nie, absolutnie, skarbie. No co, martwisz się o mnie? Nie, oni mnie tu zaraz postawią na nogi i wszystko, dojadę do ciebie. No to dobra, to dobra, to przyjedź. To przyjedź, dobra, okej, pa.
Mężczyzna kilka miesięcy wcześniej zwariował na punkcie młodszej o piętnaście lat kobiety.
I porzucił dla niej żonę i dzieci.
Kurwa, no nie.
<laughs> Gościu rozjebał sobie małżeństwo dla piętnaście lat młodszej laski i przez to żre ze śmietnika.
Perfect.
Jak to w ogóle brzmi? O tym kurwa książki trzeba pisać, aż bym książkę o tym napisał. Książkę kucharską, jak przyrządzić kurwa zdechłego szczura ze śmietnika, nie? Troszkę soli, troszkę pieprzu.
Oh, God, it's so good.
Pacjentem zajmie się doktor Robert Szewczyk.
O, witam panie doktorze, strasznie boli mnie brzuch.
Dzień dobry. Mhm.
Niechże mi pan coś da na wzmocnienie, bo już żona, przy... dziewczyna przyjedzie. Ach, nie chcę wyglądać jak flak.
Dobrze, proszę, chodźmy do sali. Proszę pana, wygląd nie jest teraz najważniejszy. Ja muszę pana zbadać i postawić diagnozę. Proszę tutaj na to łóżko, proszę sobie usiąść. Proszę mi powiedzieć, czy pan gorączkuje?
Tutaj? Ty, tak, dzisiaj miałem trzydzieści osiem i siedem.
Hmm? Proszę się położyć.
Niech mi pan coś da coś szybko na wzmocnienie, żeby nie wyglądał jak truposz, no bo
Spokojnie, spokojnie.
Ty wyglądasz jak trup? Ty właśnie wyglądasz tak, jakbyś normalnie codziennie po dwa obiady wpierdalał. <laughs> Chyba że tu akurat właśnie chudo wyglądasz. A może tak naprawdę jesteś jeszcze większym niedźwiadkiem.
Spokojnie.
to ładna, młoda dziewczyna.
Najpierw pana zbadam, podpinamy kardiomonitor.
Dobrze.
Proszę otworzyć usta.
On otwiera normalnie usta, a tu jeszcze ogon szczura. Ale normalnie temu dziadowi musi walić z ryja, jak zeżarł zgnite jaja. Przecież w sumie on jakiś czas temu te zgnite jaja zeżarł.
Ma pan tutaj cechy odwodnienia. Śluzówki są suche. Posłucham pana. Okej.
Ola, karta pacjenta. Dziękuję.
Perystaltyka wzmożona.
O, no pewno, jak cholera.
Boli jak uciskam? Mhm. Brzuch tkliwy. Dobrze, proszę pana. No tak. Podajemy jeden gram paracetamolu dożylnie przeciwbólowo, pięćset mililitrów płynu wieloelektrolitowego i dodajmy do tego buskolizynę, jedną ampułkę rozkurczowo.
Dobrze.
Proszę mi powiedzieć, co pan, zjadł pan coś albo wypił, co mogło panu zaszkodzić?
Nie, no to, to nie jest tak, żeby tak znowu. Nie, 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 to tamto to nie.
Mm, no, musi pan być szczery, jeśli mam panu pomóc.
To znaczy, no panie doktorze, no czasem jem sam coś nieświeżego, no znaczy po terminie, no, no, ale tak mnie wzięło teraz po tych jajkach ze śmietnika.
<laughs> Nie mogę, nie? To już kurde. Początek odcinka, a ja już normalnie płaczę ze śmiechu. Nigdy w życiu nie przyznałbym się, że te jajka były ze śmietnika. Dobra, powiedziałbym, były przeterminowane te jajka, gdzieś w lodówce, nie zauważyłem, po prostu zjadłem przez przypadek, co nie? Ale po co ty, stary dziadu, mówisz, że zżarłeś je ze śmietnika?
Nie wiem.
Jadł pan jajka ze śmietnika? Ja nie wierzę, że dorosły człowiek może zrobić taką głupotę. Proszę pana, pod żadnym pozorem nie może pan jeść przeterminowanej żywności. Prawdopodobnie na własne życzenie zaraził się pan salmonellą.
Ale ja nie wiedziałem, że tak to się może skończyć, no po prostu i czasem jem takie starawe mięso czy serii.
Proszę pana, to jest skrajnie niebezpieczne.
Dobrze to popieprzę, dobrze to...
Mógł, mógł pan się zatruć jadem kiełbasianym, stracić wzrok albo zjeść jakąś larwę pasożyta w, mię w mięsie. No, to jest śmiertelnie niebezpieczne. Niech to do pana dotrze. Zjadając nieświeże jajka ze śmietnika, pacjent zachował się niezwykle nieodpowiedzialnie. Podejrzewam zatrucie pałeczkami salmonelli, co może doprowadzić Do uszkodzenia organów wewnętrznych. Pacjent przyznał się również do zjedzenia nieświeżego mięsa, co w konsekwencji może doprowadzić nawet do śmierci.
Chociaż w sumie może ta informacja była potrzebna, że te jajka były ze śmietnika, teraz tak myślę. Bo w sumie jak tak leżały w tym śmietniku, tam przez to tymi bakteriami się mogły te jajka jeszcze, wiecie, skazić w ogóle. Ale nie, no sam, sam fakt, nie? Ja jestem takim człowiekiem, żebym się nie przyznał po prostu, że one były ze śmietnika. Po prostu jak ja bym był w takiej sytuacji, znaczy nigdy nie byłbym w takiej sytuacji, k***a, bo nawet nigdy nie zamierzam jeść ze śmietnika. Ale nie dałbym rady się przyznać, że te jajka były ze śmietnika. Po prostu powiedziałbym, że jadłem jakieś zepsute jajka i tyle.
Na S O R przyjeżdża kochanka pacjenta, dwudziestoośmioletnia Jessica Pazik.
Jessica, Jessica, Jessica Krzywosika.
Kobieta uwodzi mężczyzn i wyciąga od nich pieniądze.
Wyglądasz przystojnie jak zawsze. Taki biedny, cholutki.
Traktuje to jak źródło utrzymania.
Jak się czujesz, misiu?
Pacjent wierzy jednak, że łączy ich prawdziwa miłość.
Lepiej, no ty przyszłaś już lepiej, ale pięknie wyglądasz, kochana. Super.
Bo widzisz, bo ta kaska, co mi wczoraj dałeś, to poszła cała na tę bluzeczkę.
Tak? No przepięknie ci, no przepięknie, cudo.
Podoba ci się? No właśnie, misiu, to tak pomyślałam, że dokupiłabym spódniczkę do kompletu.
Hmm?
Co ty myślisz?
No pewno, że tak, naturalnie, tylko.
Czyli wyskoczysz dla mnie z kaski, tak?
Dorosły chłop, czterdzieści cztery lata, tak? Chyba z tego co pamiętam. I on się daje na takie rzeczy nabierać. Gościu na takie teksty nawet leci. Wyskoczyłbyś z kaski dla mnie? I to jest normalne. Rozumiem jeszcze może faktycznie, jak ona zachowywałaby się tak, że faktycznie było to widać, tą, tą niby miłość.
No, no ale ja ci wczoraj dałem już wszystko, dzisiaj nie mam, bo już koniec miesiąca jest.
Z pięć stówek bym potrzebowała. Jak to? Chcesz, żeby było smutno.
No nie, no absolutnie nie, ale po prostu nie mam. Ale w przyszłym miesiącu kupię ci, co tylko będziesz chcieć.
Ale misiu, ja nie mogę czekać do przyszłego miesiąca, bo mi tę spódniczkę wykupią.
No. No ale co ja ci zrobię? No co ja ci zrobię? No przecież nie wyczaruję ci tych pieniędzy, no.
Wyczarujesz. Ty jesteś moim czarodziejem i wszystko potrafisz. Na pewno coś wymyślisz, prawda? Dla swojej kici.
Ale nie zależy ci tylko, nie zależy ci tylko na pieniążkach, zależy ci też na mnie, co?
No pewnie, że na tobie.
Ta baba, co obok leży, nadzwyczajnie się normalnie zachowuje. Ja jakbym tak leżał i słyszał takie coś, pierwszy zacząłbym jakoś oczami przewracać, bym po prostu nie dowierzał, a później bym się k***a zaczął tak śmiać. Ona się powinna ze wstydu wtedy spalić, jak ja bym się zaczął tak śmiać. Wyobraźcie sobie. Leżę sobie i... <laughs>
Wiesz, że cię kocham.
Dobrze, skarbie, no to daj mi troszkę czasu, no to ja się zastanowię, co z tym zrobić, dobrze? I coś wykombinuję może, okej?
Dobrze, dobrze, kochanie. To ja lecę, bo jeszcze muszę sobie zrobić paznokcie.
Dobrze, pa.
To, że przyjdę później. Mm, jesteś najlepszy.
Pa, szybciutko wróci, ale pięknie wyglądasz.
Dobrze. Mm.
Hej, pa, pa.
Pa, misiu.
Super.
Jak ja kocham takich frajerów. Ten koleś zrobi dla mnie wszystko. Wystarczy, że wpadnę raz na kilka dni i się z nim prześpię, a już otwiera portfel. Tylko niech się lepiej pośpieszy z tą kasą, bo jak moją spódniczkę wykupią, to się serio wnerwię.
Ja pierdolę. Brak mi słów, serio. Jak się wnerwisz faktycznie i go rzucisz na przykład, to będzie taki czas, że ty będziesz normalnie ze śmietnika wpierdalała. Jak ona tylko tak zarabia, to co, też będzie zdechłe szczury i stare jaja wpierdalała ze śmietnika.
Jest wspaniała. Chyba żadna inna kobieta mnie tak nie kręciła. Dla takiej kobiety nawet warto się przytruć.
<laughs> Co ty gadasz, gościu? pięćdziesiąt złotych mniej byś jej dawał, stówkę mniej i już normalnie byś jadł.
Muszę skombinować te pieniądze na tę spódnicę dla niej. Ona jest wtedy taka szczęśliwa, jak otrzymuje prezenty. Zadzwonię do mojej byłej, żeby tu przyjechała i spróbuję od niej pożyczyć.
Doktor Robert Szewczyk chce omówić wyniki badań pacjenta z podejrzeniem salmonelli.
Proszę pana, mam pańskie wyniki badań.
Ten jednak myśli tylko o tym, by zdobyć dla kochanki obiecane pieniądze na zakupy.
Niestety moja diagnoza się potwierdziła. Infekowany salmonellą. Ma pan znacznie podwyższony poziom potasu we krwi, mm, liczne leukocyty mm, w stolcu. No na szczęście mm, choroba przybrała dosyć łagodną postać. Podajemy pięćset miligramów ciprofloksacyny.
Dobrze.
Panie doktorze, żona o mnie nie pytała? Mam ważną sprawę do niej.
Pan mnie w ogóle słucha, co ja do pana mówię. Salmonella to jest dosyć poważne. No, nie wolno tego lekceważyć.
Tymczasem do szpitala przyjeżdżają dzieci pacjenta oraz jego żona.
Musimy zrobić T G, zanim nie doszło do uszkodzenia narządów wewnętrznych.
Mężczyzna zadzwonił do kobiety, bo zamierza pożyczyć od niej pieniądze i w tajemnicy przed nią dać jej kochance.
Uszkodzenie ze śmietnika jest bardzo poważne.
Nie, lekarz się przejął, przestańcie, salmonellę jeszcze nic nie mamy potwierdzoną.
Kobieta jest wściekła na byłego męża, bo od dłuższego czasu nie płaci alimentów na dzieci.
Po prostu ja zapomniałem
Nawet kurwa dzieciaki odstawił na drugi plan, bo ta laska jest ważniejsza. Ja myślałem przynajmniej, że te alimenty na nich płaci i resztę kasy po prostu daje na tą laskę. Ale on nawet dzieciom kasy nie wysyła. Nieźle siana na tą laskę musi wydalać.
do lodówki i się trochę przytrułem, nic więcej, no.
Przestań, dzieci już mówiły mi wcześniej, że dajesz im jakieś świństwa do jedzenia.
Co? <laughs> On te dzieciaki też karmi żarciem ze śmietnika.
Kurwa, no nie.
Typ nie dość, że sam nie ma co żreć, to jeszcze karmi swoje dzieci, jak u niego są, żarciem ze śmietnika, czajcie? Tatusiu, tatusiu, co dzisiaj na obiadek? O, dzisiaj kurwa szczur w polewie!
Co z tobą?
Dzieciaki, przynieście mi wody z bufetu, ja tu muszę pogadać z mamą.
Mm, no dobra, ale pogadamy potem.
Co ty wyprawiasz? Nie płacisz alimentów, dajesz im jakieś świństwa do jedzenia, no myślisz, że jak nas zostawiłeś, to to cię zwalnia z obowiązku wobec dzieci? Chyba nie.
Wie, wiem, wiem, ja to wszystko naprawię, wiesz co, ale póki co mam do ciebie wielką prośbę. Pożycz mi kilka stówek, no oddam zaraz po wypłacie, proszę cię.
Co takiego? No chyba żartujesz, kpisz sobie.
No, no potrzebuję, bardzo to jest ważna sprawa, no proszę cię.
A co jest takie ważne? Alimentów nie płacisz, na co wydajesz całą wypłatę? Mówisz albo natychmiast wychodzę.
No Jessica potrzebuje.
Dla Jessiki?
<laughs> Myślałem, że on się nie przyzna. I jak on się nie przyznał, na miejscu tej baby, co tam obok leży, ja bym to powiedział. Bym się normalnie wtrącił i ratował ich związek. Jaki k***a związek, jak oni są pewnie już po rozwodzie. Ratowałbym ich dzieci! K***a, ze śmietników też jedzą.
No chyba żartujesz. Mam dać pieniądze kobiecie, która rozbiła moją rodzinę?
Dobra, może faktycznie po części tak, ale też w dużej mierze twój mąż rozbił. On ma rozum, to jest dorosły chłop. Albo jest oddany swojej rodzinie na sto procent, albo niech wypierdala.
Chyba kpisz.
Ale Weronika, no zrozum, no my jesteśmy razem, no chcę jej pomóc po prostu. No oddam ci co do grosza, no proszę cię.
Przykro mi, nie dostaniesz ode mnie ani grosza. Co za bezczelność. Najpierw nas zostawił dla jakiejś małolaty, potem przestał płacić alimenty, a teraz jeszcze ma czelność prosić mnie o pieniądze. I to dla niej. Jemu kompletnie odbiło. Nie mogę na niego patrzeć.
No mówię ci, Sylwia, tak się przez ten tydzień obkupiłam.
Tymczasem kochanka pacjenta chwali się koleżance przez telefon, że dostaje pieniądze od mężczyzny.
Wszystko markowe. I ani grosza ze swoich nie wydałam.
Dzieci pacjenta słyszą jej rozmowę, jednak nie znają jej i nie
Tak trzeba umieć.
Słuchajcie, ja mam dość.
wiedzą, że to ona.
Przed chwilą wasz ojciec prosił mnie o pożyczkę dla tej swojej małolaty.
O f...
Maryśka, czy ty to słyszysz?
W ogóle co on odpierdziela? A co z jego pieniędzmi?
Nie masz w ogóle pieniędzy, jest kompletnie spłukany. Wszystko jej oddaję, nawet wasze alimenty.
Kto by się spodziewał, no.
Słuchajcie, to nie ma sensu, wychodzi.
Ale poczekaj, mamo, my to załatwimy. Tato, co ty odwalasz?
No właśnie, pogrzało cię? Jesz jakieś syfne żarcie ze śmietniku, aby podać najchaj swojej lasce?
Spokojnie, dzieciaki, spokojnie, no zrozumcie, że ja teraz jestem z nią i teraz i muszę się nią opiekować po prostu, no. O, i o wilku mowa, o mojej kochanej Jessice, cześć.
Cześć, misiu. Cześć. To twoje dzieciaki?
Tak.
No cześć, przyjdź ci pocieszyć tatę w chorobie. Spokojnie, z dobrych rękach. Prawda, misiu?
W najlepszych, w najlepszych.
Ale tato, ona kupuje sobie markowe ciuchy, za twoje pieniądze, sam słyszałem.
Ale sam jej daję te, te pieniądze, rozumiesz?
No i nie masz pieniędzy, potem jesz ze śmieci.
Nie, wcale nie,
Co?
A my to sono.
słuchaj, ale zobacz.
Jesz ze śmietników?
Jesteś może na tyle inteligentna, ci powiem, że się domyślisz, że jeżeli on daje ci całą swoją kasę i nie ma normalnie ani grosza, to co on ma żreć? Chociaż no w sumie szczerze, no nie wyglądasz na aż za bardzo inteligentną. Chociaż w sumie inteligencją też jest to, że kroisz go na siano.
Wcale nie, wcale nie. Trochę staram się przyoszczędzić, żeby ciebie rozpieszczać.
Słuchajcie, ja mam dość, ja wychodzę. To ona.
Tak, to jest Jessica.
To jest twoja była. Jesus, ale jędza.
Ale ciszej.
A ty, panienko, rozbijasz ludziom rodziny.
A co tu rozbijać? Od takiej małpy to faceci sami
Proszę państwa, sama jesteś
Ciszej, przepraszam.
uciekają.
małpą.
Ale tato, ona cię, ona cię wykorzystuje.
Porozmawiajmy jak normalni ludzie. Ci...
Kurde, co wy się tak plujecie?
No i właśnie oskubujecie z hajsu.
Ale słuchajcie, nie mówcie tak do niej, bo ja ją kocham. No to zrozumcie.
Ale ona ci nie kocha, znalazła sobie o piętnaście lat starszego frajera i na nim jedzie.
Nieprawda, na nikim nie jadę.
Ja jestem pewien, że Jessica zachowuje się w stosunku do mnie w porządku.
Nie no, do ciebie już nic nie dociera, po prostu szkoda słów.
Jezu.
Chodźmy stąd.
Człowieku, otwórz oczy.
Chodź,
Chodźmy.
Chodźcie, dzieci, wychodzimy.
idziemy.
Z tą rodziną to jest masakra po prostu.
Kochankę pacjenta obrzydziła informacja, że mężczyzna jadł jedzenie ze śmietnika.
Ojejku, kto by się spodziewał? Się go tam lepiej dalej trzymaj, bo jak go zostawisz, to samo będziesz ze śmietnika.
Jednak postanawia przemilczeć temat, bo bardzo zależy jej na obiecanych przez mężczyznę
No, ale co będzie z moją spódniczką? Skombinowałeś pieniążki?
No próbowałem, skarbie, skombinować, widzisz, no chciałem pożyczyć od mojej byłej, no ale widzisz, jak ona na mnie reaguje, no masakra po prostu.
pieniądzach. Nie wie, że była żona odmówiła mu pożyczki.
No.
Okropne babsko.
Nie jest okropna, nie, nie mów tak o Weronice, jest w porządku, tylko po prostu ma żal, że ich zostawiłem.
No, no ale co z kasą?
Ja nawet nie miałbym czelności tak mówić przy ludziach od razu. Co z kasą, co z kasą? Gówno k***a z kasą. Szczury żarła. Przyjdziesz dzisiaj do niego na kolację wieczorkiem, to będziecie wpierdzielać obiadek. Karaluchy k***a.
Kochanie, w następnym miesiącu, po, zaraz po wypłacie zabiorę cię do galerii, kupisz sobie co tylko będziesz chcieć, wiesz?
Ale, ale ja nie mogę czekać, bo mi tę spódniczkę wykupią.
Obiecuję.
Obiecałeś, że coś wymyślisz.
No ale Kicia, no proszę cię, no przecież nie będziemy się kłócić o takie drobiazgi, no bardzo cię proszę, no załatwimy to wszystko i będzie pięknie.
Ale ja nie cierpię po prostu, jak ktoś nie umie dotrzymać obietnicy. Obiecałeś, że coś wymyślisz, wiesz?
No ale próbowałem, gdzie ty idziesz?
Nara.
No poczekaj, Kicia, no ej!
Proszę pana, spokojnie.
Wra...
Proszę się uspokoić.
No co za pierdoła! Je ze śmietników, a głupich pięciu stówek nie umie odłożyć.
Ale co tam, jak nie ten, to inny. Zaraz dzwonię po drugiego misiaka i niech mnie stąd zabiera jak najszybciej. Prosto na shopping. Kicia zawsze dostaje to, czego chce.
Dobra, yy, wracając do moich słów, że jak ona go zostawi, to będzie żarła ze śmietnika. Na to wychodzi, że nie będzie żarła ze śmietnika, bo on nie jest jedynym frajerem. Ona pewnie ma kilku takich frajerów. Jak ludzie mogą tego nie widzieć, no? Samym jej zachowaniem, przecież to od razu to widać, jakim ona jest człowiekiem.
Tymczasem pacjent z podejrzeniem salmonelli przeszedł badania jamy brzusznej i jelit.
Pana na szczęście prześwietlenie niczego groźnego nie wykazało, żadnych groźnych uszkodzenia.
Mężczyzna jest załamany faktem, że kochanka go porzuciła.
Oprócz tego szczęścia, dlatego że długotrwałe spożywanie nieświeżych produktów może prowadzić do przewlekłych stanów
Myśli tylko o tym, jak zdobyć pieniądze, by ją udobruchać.
Ale po co, po co gościu? Stary, minąłby tydzień, minęłyby dwa tygodnie. Taką ulgę byś na sercu poczuł, taką ulgę na portfelu byś poczuł. Wtedy normalnie byś się tak poczuł, że nie miałbyś co z kasą robić. I widziałbyś, że wszystko by się k***a ułożyło. Może nawet by tak było, że rodzinę byś jakoś odzyskał. Chociaż ta żona i tak by była głupia, jakby ci wybaczyła.
zapalnych żołądka i jelit, a w konsekwencji nawet do nowotworów.
Ta. Panie doktorze, głupia sprawa. Pożyczyłbym wam pięćset złotych.
Czy on właśnie chciał pożyczyć kasę od doktora? <laughs> Za nic w świecie nieznajomemu bym nie pożyczył pięćset złotych.
Oddam jak najszybciej.
No nie, niestety to wbrew zasadom, przykro mi.
Ale niechże pan ominie te zasady. Potrzebuję dla swojej dziewczyny, bo inaczej ona mnie rzuci.
Proszę pana, niech pan odpoczywa, potrzymamy pana tutaj do obserwacji do jutra, jutro pana wypiszę.
Dziękuję.
Proszę się przesiąść.
Okay. Dziękuję bardzo.
Mężczyzna jest zdesperowany. Jest gotowy zrobić wszystko, by odzyskać ukochaną. Postanawia ukraść pieniądze z torebki pacjentki z łóżka obok.
Ja się ze złodziejstwa nie śmieję. To cała sytuacja mnie śmieszy po prostu.
O, jest kasa. Jest kasiorka. Cholernie mi głupio. Jeszcze w życiu niczego nie ukradłem. No ale musiałem coś zrobić, żeby Jessica do mnie wróciła. Dla niej rzuciłem rodzinę.
Ukradłeś już coś kiedyś, k***a misiaku. Ukradłeś serce Jessiki. Oplotłeś kaską jej serduszko. Jessica jak usłyszy to, że masz kaskę, normalnie już zawija dupę w troki i leci do ciebie, nie? To jest normalnie jakbyś ryby łowił, co nie? To jest taka przynęta na nią. Zarzucasz k***a, wędkę z kasą i tu Jessica k***a.
To nie może tak po prostu się teraz rozlecieć. Ale zadzwonię do niej, bo mam pieniądze i obiecam, że to się już nie powtórzy. Oby do mnie wróciła.
Tymczasem kochanka pacjenta odrzuca od niego połączenia. Zdążyła już umówić się z innym mężczyzną, którego też wykorzystuje finansowo.
Jedziemy, Kicia, a to
Obserwują ją dzieci pacjenta. Są przekonane, że kobieta oszukuje ich ojca.
Kolejną ofiarę, gratuluję, szybko ci poszło.
O co ci chodzi, chłopcze? Jaką ofiarę? To jest moja dziewczyna.
No, w takim razie jest was dwóch, pan i nasz ojciec.
No i dokładnie jemu wciska takie same kity jak panu. A wszystko po to, żeby was zyskować z pieniędzy.
Kicia, co oni mówią? Jest coś jeszcze?
Daj spokój, wierzysz jakimś szczylom, nudzi im się, jaja sobie robią, chodźmy.
Co? Żadne jaja, nasza tata leży tutaj na sali.
Słuchaj nawet.
Możemy do niego pójść. Powie panu, że jest Jessiką.
No, przeżył jadła żarcie ze śmieci i pan też tak samo skończy.
Chodźmy.
Dzieciaki, co wy kombinujecie? Zostawcie nas w spokoju.
Ja bym poszedł teraz za tymi dzieciakami, jak one by powiedziały, że nasz ojciec tu leży i żebym poszedł pogadać z nim, to bym poszedł, nie? Bo takie rzeczy nie biorą się tak z dupy.
Ej!
Stój, stój, stój.
Co?
Ja panu zaraz pokażę es em esy z naszym tatą. Niech pan zobaczy, jak się zabawia pana kochana dziewczyna. Było cudnie, misiu, dziękuję ci za kolczyki. Kocham cię.
Kicia, co to ma znaczyć? Nie, ja stąd idę, mam dość.
No, czekaj, Misiek! Misiu! Misiu!
Nie.
Misiu, to jest jakiś przekręt. No, zajebiście, obcięliście mi właśnie pół dochodu.
O kurwa!
<laughs> Ciężka ta praca normalnie. Pół dochodów, czyli ona miała tylko dwóch. Myślałem, że więcej może tych frajerów jest. I teraz faktycznie wydaje mi się, że po tym będziesz żarła z tego śmietnika. Tutaj dzieciaki ucięły ci pół dochodu, zaraz stary k***a się ogarnie, też cię rzuci i będzie lipa.
Wielkie dzięki.
No i teraz powiemy wszystko naszemu tacie.
A to sobie mówcie. I co mnie to obchodzi? I tak jest niewypłacalny. Dalej do mnie wydzwania. Halo, czego chcesz? Co? Serio? Misiu, mój ty bohaterze, już lecę do ciebie. A jednak wasz tatuś wykombinował skądś dla mnie pieniążki. Lecę do niego.
Chyba sobie jaja robisz, zaraz o wszystkim mu powiemy.
To, to sobie mówcie, i tak wam nie uwierzy. Łyknie każdą moją ściemę.
Kurczę, Wojtek, ona ma rację, musimy coś wymyślić.
Co?
Wiem, lećmy za tym gościem.
Dobra.
Dzieci pacjenta postanawiają udowodnić ojcu, że związał się z oszustką.
Ja nie chcę się w to mieszać. Właśnie wyrolowała mnie dziewczyna. Mam serdecznie dość, chcę stąd iść.
I nie chcesz się mieszać, jakby na twoim miejscu właśnie, aż bym się w to zamieszał. Normalnie jak betonem normalnie bym się zamieszał, jak betoniarką.
Okay.
Bo chciałbym dogryźć tej lasce. Jak ona faktycznie cię wykorzystywała na kasę, wszystko bym zrobił tak, żeby nikogo innego też nie wykorzystywała. Więc ja po prostu na twoim miejscu uznałbym to jako zemstę.
Ej, no my panu pomogliśmy. Gdyby nie my, nie dowiedziałby się pan, co to za pinda.
I dalej dawałby się pan i tak przerabiać. No coś nam się chyba w zamian należy, tak?
Proszę pana, nasz ojciec leży tutaj w szpitalu, trafił tu przez nią, bo jadł jakieś rzeczy ze śmietnika. Musi nam pan pomóc, naprawdę, prosimy.
No dobra, chodźcie.
No. Ten facet to nasza jedyna szansa. Musi porozmawiać z ojcem, to może on w końcu zrozumie, co z nim wyprawia ta durna laska. No nas już nie słucha, tylko w nią patrzy jak w obrazek. No to może ten facet coś na to poradzi, przecież są w podobnej sytuacji.
Kup sobie te
Tymczasem mężczyzna przekazuje kochance ukradzione pieniądze.
Ojej, sześć stóweczek, jesteś cudowny.
Pewno. Słuchaj, ale ty mi musisz powiedzieć prawdę. Czy tobie zależy na mnie? Czy ty czujesz to samo, co, co ja? Muszę to wiedzieć.
Rafał, Rafał, ja cię kocham.
No to całe szczęście.
Dzieci pacjenta wchodzą do sali z mężczyzną, który także padł ofiarą kobiety. Chcą, by ten powiedział ich ojcu, że jego kochanka jest oszustką, która żeruje na nich finansowo.
Boka.
I go dokładnie tak samo przerobiła na hajs jak ciebie.
Tak, to prawda. I to nie mało. Chociaż pan, widzę, wylądował gorzej niż ja.
Nieprawda, nie wiesz i misiu, ten zbok się do mnie przyczepił przed chwilą, a oni coś sobie wymyślili i zaczęli na mnie najeżdżać.
Ja, zbok?
Jessica, za to wszystko, co ode mnie dostałaś?
Misiu!
Proszę stąd wyjść, bo za chwilę wezwę policję. Proszę stąd wyjść.
Ej, tak nie patrząc. <laughs> Jakbyś wezwał policję, to jeszcze by ciebie zamknęli za to kradziejstwo, nie? <laughs> Gościu sam na siebie policję by wezwał. Bija policja, normalnie gościu taki ucieszony, że no tutaj jest jakiś zbójniec, proszę go zamknąć. A oni, oj nie, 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 proszę pana, my do pana.
Pana dzieciaki poprosiły mnie po, o to, żebym, kurde, powiedział prawdę. I to jest prawda. Ale wiedziałem, że nie powinienem się w to mieszać. Mam tego dość. Wychodzę, nie chcę brać udziału w tym cyrku.
No proszę pana.
Nie, dziękuję, nie.
Ej, idzie.
Wszystko w porządku, już dobrze, już dobrze, wszystko w porządku.
Oj.
Co to za gościu, ja nie wiem.
Dzięki, że mnie... Nie wiem. Dzięki, że mnie obroniłeś. Jesteś kochany.
No pewnie.
A jak go pogoniłeś? Dobrze, Misiu. Misiu, to ja przyjdę jeszcze do ciebie później, bo gonię ci
Super.
Dobrze, przyjdź, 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 żebym nie tęsknił
kupić prezent. Co? Pa.
Co, co, co?
za długo.
O jakim prezencie ona mówi? Przepraszam cię bardzo.
Skąd, skąd mieć pieniądze? Przecież mama ci nic nie dała.
Wy mi lepiej powiedzcie, co to za gościu jest, skąd żeście go wyczasnęli i co to za szopka miała być?
Co, jaka szopka? Gościu mówił prawdę, po prostu olałeś naszą rodzinę dla takiej oszustki.
Zrozumcie, ona mnie kocha, ja ją i jesteśmy razem. No przepraszam was, że odszedłem.
Nie wierzę.
No.
Nie no, z tobą nie ma sensownej gadki. Wychodzimy, a ty jeszcze pożałujesz, że nas nie słuchałeś.
Z dzieciakami.
Dobra, ja się poddaję. Próbowaliśmy pomóc ojcu, ale on dalej swoje. Pozwala, żeby ta wywłoka kręciła nim jak tylko chce? Okej, od teraz niech radzi sobie sam.
Ja bym poszedł normalnie i załatwił nagrania z kamer. Na pewno tam w poczekalni są jakieś kamery, że się przytulili, pocałowali, może mikrofon też tam jakiś jest, by usłyszał, co gadali. Serio bym zrobił wszystko na miejscu tych dzieciaków, żeby ten stary w końcu przejrzał na oczy.
Pacjent, który zatruł się salmonellą, nie wie, że okradziona kobieta zauważyła zniknięcie gotówki i razem z ochroną widziała pacjenta na
Proszę pana, monitoring zarejestrował, jak wyciąga pan pieniądze z torebki tej pani.
Nieprawda, to może ktoś podobny do mnie.
monitoringu.
Łóżko w łóżko ze mną leżał. Dzisiaj nikomu nie można ufać.
Proszę pana, widzieliśmy wyraźnie. No, poza tym chciał pan pożyczyć dzisiaj ode mnie pieniądze. No niestety muszę wezwać policję.
Nie, panie doktorze, niech pan nie wzywa policji, proszę. Przepraszam bardzo, ja oddam te pieniądze, proszę panią, niechże pani coś zareaguje. No, pani mnie zrozumie, ja to załatwimy jakoś, odzyskam.
No dobrze, no to wszystko zależy od dobrej woli pani.
Ta babka w ogóle, teraz sobie tak myślę, zostawiła tą torebkę. Za nic w świecie nie zostawiłbym żadnego telefonu w takim miejscu, żadnego portfela na widoku w ogóle, nie? Dobra, pojechała gdzieś na badania, to się te rzeczy chyba razem ze sobą bierze. A ona zostawiła całą torebkę, portfel, telefon, wszystko tam pewnie zostawiła. A niech sobie leży, co nie? Mnóstwo ludzi tamtędy przychodzi, ale pewnie.
Od...
Mnie tam na policji nie zależy. Ale ja muszę odzyskać swoje pieniądze.
Dziękuję pani bardzo. Jaki wstyd.
Dobrze, załatwicie to między sobą?
Tylko ja muszę skoczyć po, po pieniądze, bo dałem dziewczynie i ja muszę skoczyć momencik i zaraz przyniosę i to wszystko załatwimy.
Stary, ona albo już idzie tutaj w nowej sukience, żeby ci ją pokazać, a jak nie, to faktycznie może stoi jeszcze tam gdzieś na korytarzu, chwali się swojej jakiejś koleżance, że znowu ci opiła na kasę. Ale już to widzę, jak mówisz jej, że ona ci jednak musi tą kasę oddać. Ona pierwsze co zrobi, jak odda ci tą kasę, to musi iść wtedy do swojej ulubionej restauracji.
What?
Do kosza na śmieci.
Dziękuję, pani jest kochana. Dziękuję bardzo. Jaki wstyd.
Spokojnie, ja go przypilnuję.
Mężczyzna musi natychmiast odzyskać pieniądze.
Taksówka na dobra.
Zamierza poprosić ukochaną o ich zwrot i ma nadzieję, że ta go zrozumie.
Tak, tak. Dziękuję bardzo.
Kobieta właśnie zadzwoniła po taksówkę.
Cześć, dobrze, że się znalazłem jeszcze. Słuchaj, musisz mi oddać tę kasę, co, co ci dałem przed momentem.
Ale jak to? Po co?
No po prostu to jest ważna sprawa, no oddaj mi i tyle, no bardzo cię proszę.
Ale z jakiej racji nie zabiera się prezentów?
Słuchaj, bo ja te pieniądze ukradłem, wiesz, rozumiesz? I oni mnie złapali i jak teraz oddam te pieniądze, to oni nie będą wzywać policji.
No to mega mi przykro mi się, ale to jest tak jakby twój problem.
Ale...
Pieniądze są już kici i nie ma odwrotu.
Ale co ty mówisz? No proszę cię, daj mi te pieniądze, bo ja muszę im oddać i wtedy mnie nie aresztują, no proszę.
Chyba śnisz, nara, frajerze.
Stój, dawaj te pieniądze, proszę cię, to dzieci miały rację, że ty tylko dybasz na pieniądze, tak?
Pewnie, a dlaczego niby innego? No sorry, ale DiCaprio to ty nie jesteś.
Jak ty tak
<laughs> I już to widzę, jak DiCaprio poleciałby za taką kicią jak ty. I nie wiem, w sumie tak prawnie to ona chyba nie musi ci tej kasy oddawać. Ty jej tą kasę normalnie dałeś, chociaż z drugiej strony no to są pieniądze kradzione, no to nie wiem wtedy, jak to tam działa.
możesz mówić? No wiesz co, myślałem, że się kochamy. Oni mają w nagraniu, że, że tobie daję te pieniądze.
Ale mogłam nie wiedzieć, że są kradzione.
Dzieci, nawet lekarz, moja była, wszyscy potwierdzą, że dla ciebie je ukradłem.
Co? Właśnie, pieprzone skąpiradło.
Spieprzaj. Jak ja mogłem być taki ślepy? Ja myślałem, że to, co jest między mną a Jessicą, to jest coś wyjątkowego, że to prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość.
Ta prawdziwa miłość! I patrzcie się na to, te wszystkie zdrady jego, rozp***anie rodziny, ta cała kasa, którą on jej dał, normalnie czar prysł w pięć sekund.
A jej od początku chodziło tylko o kasę. A dla tej oszustki ja rzuciłem rodzinę, dom, wszystko. Dureń ze mnie i tyle.
Rafał Szumiński po kilku dniach opuszcza oddział chorób zakaźnych.
O, dziękuję bardzo. Chciałem was bardzo serdecznie przeprosić za to wszystko, bo ja naprawdę jest mi bardzo głupio.
Mężczyźnie udało się namówić bliskich na spotkanie. Chce prosić dzieci i byłą żonę o wybaczenie.
Nie wiem, coś mi odwaliło.
No, mało brakowało, zostałbyś bankrutem.
Ale on nie został przez chwilę bankrutem. Jak on normalnie żarł ze śmietnika, wszystko co miał dał tej lasce, musiał nawet ukraść kasę, żeby jej dać. Można powiedzieć, że on przez chwilę został bankrutem.
No i olałeś naszą rodzinę dla takiej wywłoki.
No tego mi najbardziej żal. No.
Rychło w czas.
Wera, ja wiem, że nie mogę liczyć na przebaczenie, ale jeżeli pojawi się choćby cień szansy, żeby to wszystko posklejać i naprawić naszą rodzinę, to ja naprawdę zrobię wszystko, wszystko.
A zrobisz tam normalnie jakąś kolacyjkę przy świecach dla swojej żonki, szczur w polewie.
No ja jestem za.
<laughs> I będzie wszystko cacy, co nie?
Ja też, ale decyzja należy do mamy, tak?
Nie umiem się tak po prostu wszystkiego zapomnieć. Przynajmniej na razie. Jedyne, co mogę zrobić, to nie składać sprawy o zaległe alimenty. Poczekam, aż staniesz na nogi.
Dziękuję ci bardzo, bardzo to doceniam, dziękuję.
Dzieciom podziękuj, to one mnie do tego namówiły.
O, cześć.
Na razie czekam na was na zewnątrz.
Kurczę, cieszę się, że ojciec w końcu zmądrzał. I tak już za długo dał sobie wchodzić na głowę tej tipsiarze. No ale okej, przeprosił mamę i nas, no i skumał, jaki był zaślepiony tą prawdziwą miłością. Mam nadzieję, że mama mu w końcu wybaczy, bo fajnie by było być znowu razem.
Serio masz nadzieję, że twoja matka mu wybaczy? Zobaczymy, jak ty będziesz starsza, będziesz miała chłopa i ten chłop cię normalnie zdradzi. Znaczy mam nadzieję, że nie będzie takiej rzeczy, bo nikomu nie życzę zdrady. Ale chciałbym, żebyś się przez chwilę po prostu tak na spróbowanie poczuła, jak twoja matka. No i mordeczki, to w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a morał tego odcinka jest taki: no nie jedzcie po prostu zdechłych szczurów ze śmietnika, ani wszystkiego, po prostu nie jedźcie ze śmietnika.
Okay.
Taki jest morał tego odcinka. Dziękuję, do widzenia! Aha, i mam nadzieję, że pizza wam dzisiejsza smakowała.